Co jeszcze jest ważne? Tak, muszę o tym trochę powiedzieć tym osobom, które dopiero po raz pierwszy w ogóle słyszą coś o PPC na Amazon i może być w ogóle o reklamie. Także przepraszam osób doświadczonych, jednak u nas dzisiaj taka szeroka, szeroka grupa docelowa uczestników naszego live'u, dlatego powiem o tym, że istnieją takie pojęcie jak odpowiedniość słów kluczowych, zapytań kluczowych do słów kluczowych. Ja rozdzielam te dwa pojęcia, zapytania kluczowe i słowo kluczowe. Słowo kluczowe to to, co my przewidujemy jako jakiś zestaw słów, który będzie wpisywał klient. Tak? To jest słowo kluczowe. Natomiast istnieje pojęcie zapytania kluczowe. To to, co de facto w rzeczywistości wpisuje klient podczas wyszukiwania. I to, co on wpisuje, może być dokładnie to, co wybraliśmy jako słowo kluczowe. Może być częściowo to, tak? Czyli mieścić w sobie jakieś elementy tego słowa kluczowego. Albo w ogóle być no, nieco podobnym jest jednak w ogóle czymś innym. Pokażę to na przykładach. Na przykład istnieje taki match type lub tam dopasowanie lub odpowiedniość. Nie wiem, który ze słów najlepiej pasuje do pojęcia match type, tak? Odpowiedniość czy dopasowanie. Jednak istnieją te trzy rodzaje match type, trzy rodzaje dopasowania. Broad, phrase, exact, czyli szerokie, frazowe i dokładne dopasowanie. Szerokie dopasowanie to znaczy, że klient może wpisać jakikolwiek wyraz, jakiekolwiek zdanie, w którym w jakimkolwiek miejscu, w jakiejkolwiek kolejności mogą mieścić się te słowa kluczowe, które wybieramy. To jest szerokie dopasowanie. Frazowe to takie zapytanie kluczowe, w którym mieszczą się nasze słowo kluczowe w tej samej kolejności, w której ich przewidywaliśmy, że będą wpisywać klienty. Klienci właśnie tak wpisują. Jednak jeszcze coś dodają. Mogą zmieniać liczbę pojedynczą na liczbę mnogą, mogą dodawać jakieś słowa przed lub po słowie kluczowym. Ścisłe lub dokładne dopasowanie, dopasowanie exact, to ta sytuacja, w której klienci wpisują dokładnie swoje zapytanie kluczowe, dokładnie tak, jak wpisaliśmy słowo kluczowe. Czyli gdy na 100% współpada słowo kluczowe i zapytanie kluczowe. Tu są trzy przykłady. Na przykład mamy słowo kluczowe Bluetooth headphones. Tak? Jeżeli klient tak samo wpisze w wyszukiwarce Bluetooth headphones, to to będzie dopasowanie exact. Słowo kluczowe jest używane dokładnie tak samo, bez żadnych zmian.
Bluetooth Apple Headphones to już szerokie dopasowanie, dlatego że słowo Apple było wpisane pomiędzy naszych dwóch słów, dwóch elementów naszego słowa kluczowego. I to będzie dopasowanie broad. Bluetooth Headphones for Men albo Women's Bluetooth Headphones. Tu już mamy dwa przykłady frazowego dopasowania. Czyli gdy do naszego słowa kluczowego przed lub po są dodawane jakieś dodatkowe słowa przez potencjalnych klientów. Tak, to są trzy rodzaje dopasowania. Jak zebrać odpowiednie słowa kluczowe? Jak ich sporządzić, jak ich wybrać? Do tego istnieje teraz cały szereg narzędzi i to jest osobny temat, który nie bardzo dotyczy tematu reklamy, bo zastanawiam się i zakładałem to, że ludzie, którzy tworzą kampanię PPC, już znają się na tym, jak i gdzie, za pomocą których narzędzi zebrać słowo kluczowe. Natomiast jeżeli nie wiecie tego, to bardzo przydatnym narzędziem do zebrania analizy, optymalizacji słów kluczowych może służyć Wam takie narzędzie jak Helium 10. Dzisiaj, tylko dzisiaj właśnie, serwis Helium 10 daje możliwość zakupić na pierwszy miesiąc cały zestaw ich narzędzi, pełny zestaw ich narzędzi z rabatem minus 75%, używając kodu PRIME75. To dotyczy tylko nowych użytkowników, czyli tych osób, które dopiero teraz rejestrują się. Aby uzyskać taki rabat, trzeba wejść pod link Global Sellers Premium 75, tak, i wpisać kod PRIME75. Także możecie z tego korzystać.